Ej, wstawaj, masz włosy zamiast twarzy.
Co? Ale co? Ale ty też masz przecież.
Zamiast ust. Co? O, rzeczywiście.
No co? Głupi.
Mam niespodziankę, tylko będziemy musieli gdzieś pójść.
Co? Jak ty możesz mieć niespodziankę? Może nasrałeś mi pewnie na talerz, no. Jak zwykle.
Dobra, weź tam pójść do przodu, do tej i zobaczysz.
No dobra, no. Jeśli będzie coś głupiego, to ty też jesteś głupi. Znaczy w sumie już jesteś.
A ty nawzajem.
No weź, zamknij się, kurde.
<laughs>
Co za podejrzane auto. Nie widziałem go w okolicy. To chyba nie ty, bo ty nie masz tylu pieniędzy. Idziemy dalej. Co?
No, może i nie mam, ale jednak uzbierałem.
Co? A z czego ty miałeś zbierać, kurde, tyle pieniędzy?
<laughs> No, przecież mamy ogródek pomidorów.
Co? Przecież my nie mamy pomidorów.
Jak to nie?
No nie mamy pomidorów. Czy ci chodzi tam obok naszego domu?
A co? Tak, tam są pomidory przecież.
Ale to burmistrza.
Ty sobie ze mnie jaja robisz, nie? Ty, nie gadaj, że ja mu tyle pomidorów zajebałem.
Wiesz co? Patrz. Cicho, nie, patrz, mamy teraz auto własne, co nie? Co nie? I wiesz, co możemy z tym zrobić? Możemy pojechać gdzie?
Wsadzić sobie w dupę?
O nie. Nie mam tyle miejsca. Dobra, możemy pojechać gdzie chcemy. Co nie? Co sądzisz?
Ale wiesz co, możemy, ale nie mam pomysłu gdzie. Co powiesz, żeby zrobić coś w stylu takiego, jak były takie filmiki, gdzie rzutkami rzucają w mapę i jadą tam, gdzie się wylosuje, no to odpalamy jakieś losowanie i jedziemy gdziekolwiek, bo to chyba AI może sterować ten samochód.
Kurde, no wiesz co, no każdy auto może sterować AI, przecież to są nowoczesne czasy, co nie? Ale dobra, to zobaczymy, gdzie nas wywiezie auto. O, mogę na... O, dobra, chodź, wsiadamy. No, dawaj, no, głupi jesteś, chodź tutaj, kurde, no. Och, dobra. Stary, jak myślisz, gdzie jedziemy?
Nie mam pojęcia, gdzie jedziemy. O, widzisz tego chłopa tam?
O. Ej, czekaj, coś mi nie pasuje. Czemu zjechaliśmy ze ścieżki?
<laughs> Ja nie wiem, ja nie mam pojęcia. Nie wiem, no AI pamiętaj, ono nie wiem, czy zna ścieżki. Ono nie zna ścieżek.
Wiesz co? Nowoczesne to AI jest, tak ci powiem.
Mhm.
Mm. Wiesz co, nawet przyjemna ta jazda.
Dobra. No.
Co, te AI to jest jakieś...
Najważniejsze, żeby nas nie zabrało do Bydgoszczy. Tyle proszę.
Co? Jakiej Bydgoszczy? Czekaj, czemu to auto tak dziwnie nagle jedzie? Coś nie pasuje mi. Ej, ej, o, co się dzieje?
Nie wiem.
Wiesz co? Chyba jechało do Bydgoszczy.
<laughs> Albo właśnie teraz jedzie do Bydgoszczy.
Wiesz co? No, ja nie wiem, co powinniśmy zrobić w tej sytuacji.
Nie wiem, ale to AI prowadzi, jakby po pijaku jechało.
Właśnie czuję. Kurde, gdzie my jesteśmy? Tu nawet nic nie ma. Wiesz co?
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Jak będą jakieś drzewa przed nami, to powinniśmy zeskoczyć z tego auta, zanim w nie walnie. Wiesz co?
<laughs> Też tak sądzę.
Dobra, czekaj. 3, 2, 1. Schodzimy, schodzimy.
Znowu.
Gdzie ty jesteś? Chodź tu. O, ej, bo gdzie one pojechało?
No to nie mamy już auta.
Czekaj, co one tam... One chyba... Co ono... Kurde, one chyba tam w drzewo walnęło. Nie, dalej jedzie, jak tak patrzę, wiesz?
<laughs> Wraca!
Czekaj. Ej, on... Poczekaj, coś...
Dobra, chyba do domu pojedzie.
Ej, no, czekaj, czekaj. Ej, a jak w takim razie wrócimy?
Na piechotę.
Ja pierdykam. Ej, stary, to w ogóle wiesz, gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, może na tym znaku pisze.
Co? Jakim znaku? W ogóle? Czemu on jest taki duży? Czekaj.
<laughs> Nie wiem.
Zobaczmy, co tu pisze. Zurich. A, to jest to sławne miejsce. Czemu ten znak takie dziwne dźwięki robi? Czemu tu filmy lecą? Czy ktoś naprawdę myśli?
Chyba tutaj ten, takie, nie wiem, czy słyszałeś o takich kinach na dworze, jakby.
Aha. Dobra, ale przecież tu nawet nikogo nie ma. To jak my to...
Jak to nikogo nie ma? No masz grzyby.
No, kurde, no to ja jesteś, kurde, zmutowany.
Mutowane.
Coś w ogóle jest w tym miejscu? Oprócz grzybów.
Mm.
Coś mi się jakoś...
Oprócz grzybów?
Właśnie nie, chyba. Dobra.
Twoja tata. A nie.
No. Wiesz co?
W sumie nasza tata.
Dobra, ale tak serio, to jak my wrócimy do domu?
Weź daj chwilę, może to auto mogło się zepsuć i może zaraz zawróci.
Nie wiem. Ej, myśli, ej, w sumie to gdzie ona będzie?
Nie wiem.
Ogólnie...
Oj, nie zgadniesz, kto jedzie.
Co? O!
Ej, ale gdzie on jedzie?
<laughs> Gdzie jedzie?
Ej, gdzie on jedzie? Gonić go, kurde.
Goń go!
Wiesz co? Obawiam się, że jednak go już chyba nie dogonimy.
Czekaj, no spróbuj tam.
Czekaj. W drzewo się paliło. Ja pierdykam.
<laughs> Już do kasacji pójdzie. O, wraca!
Poczekaj, poczekaj, biegnij, biegnij, biegnij. Nie, no gdzie ty jedziesz?
<laughs>
Ja pierdykam. Kto robił te AI? Co za nowoczesne systemy?
Nie wiem, dobra, może się rozejrzyjmy po pomoc.
Dobra.
Ej, w sumie to czemu nie widać nam parówek, jak nie mamy ubrań?
No bo twoja matka na mnie ojebała.
Mamy tą samą matkę, cfelu.
A.